Witam Was, moi drodzy, z przepięknego miejsca, które właśnie widzicie za mną. Cóż to takiego jest? Znajdujemy się ponownie na Dolnym Śląsku, dziś w jednym z najmłodszych miast w Polsce, w Kamieńcu Ząbkowickim. Ta perła architektoniczna to nic innego jak Pałac Marianny Orańskiej. Kim ona była? Skąd się tu wzięła? Dlaczego pobudowano ten pałac? Wszystkiego dowiecie się, oglądając dzisiejszy odcinek. Tak więc ruszajmy na zwiedzanie. Chodźcie ze mną. Moi drodzy, to co tutaj widzicie, to nie jest żadna chrzcielnica, nie znajdujemy się w kaplicy, bo pałac to nie tylko luksusowe pomieszczenia dla ludzi, to także luksus dla zwierząt. To, co widzicie tutaj, to są żłoby końskie wykonane z białego mar- marmuru. Powyżej były lustra, w których konie mogły się przeglądać. A co ciekawe, jak udało mi się dowiedzieć, całe łajno końskie schodziło do takiej rynny, która znajdowała się po środku, była odprowadzana na zewnątrz i zgadnijcie, co się z niej robiło. Biogaz. Już w tamtych czasach mieli taką technologię. Dzisiaj mówią, że jest to nowość, a tutaj mówimy o początku dwudziestego wieku, końcu dziewiętnastego wieku. Jak widzicie, moi drodzy, ta oto budowla znamienita mało przypomina pałac. Bardziej przypomina jakiś zamek warowny, jakiś średniowieczny właśnie, średniowieczną warownię wojenną. A dlaczego? Bo jak się też udało mi dowiedzieć, osoba, która projektowała ten oto budynek, uczestniczyła w pracach renowacyjnych w Malborku, w Zamku Krzyżackim. A do tego wszystkiego Marianna Orańska chciała, aby jej pałac nawiązywał stylem do gotyku, do stylu szkockiego, angielskiego. No i mamy dziś perełkę. Jak myślicie, moi drodzy, cóż to takiego jest? Gdzie my się znajdujemy? Takie jakieś zadaszone miejsce. Przypomina wam to trochę dworzec kolejowy? Bo mi tak. To jest nic innego jak podjazd dla bryczek konnych. Jedną stroną bryczka wjeżdżała, wysadzała pasażerów i żeby nie dochodziło do kolizji, robiła nawrotkę i wracała drugą stroną. Kamienie zostały ułożone dokładnie na szerokość kół bryczki. Taka ciekawostka, taka nowoczesność.
I właśnie tymi drzwiami wchodziła rodzina królewska. Tak jak ja właśnie teraz wszedłem. Teraz opowiem Wam ciekawostkę. Tutaj, w tym miejscu, żeby nie było przeciągów, bo jak sami zauważyliście, korytarz jest ogromny. Żeby nie było przeciągów, to było przeszklone. Już taka nowoczesność, już tak myślano o oszczędzaniu ciepła. Gdybyście zastanawiali się, jak wyglądała ów Marianna, to tutaj widzicie jej portrety. To jest właśnie Marianna Orańska. Za chwilę pokażę Wam to z bliska. W trakcie prac renowacyjnych odnaleziono takie oto płyty. Zastanawiacie się, cóż to takiego jest? To są płyty nagrobne, ale nie ludzi, a piesków. Tutaj bardzo kochano zwierzęta. Jak widzicie, nie były one bezimienne, zostały pochowane z pełną godnością. Takich płyt zobaczycie tutaj trzy. Ten fortepian, przy którym właśnie się znajduje, prawdopodobnie należał do Marianny i prawdopodobnie to ona właśnie na nim grała. Został on stworzony specjalnie dla niej, o czym świadczy dedykacja. Była ona bardzo uzdolniona muzycznie, sama nawet skomponowała marsz paradny. Także nie była to zwykła, niedouczona szlachcianka. Była to bardzo inteligentna, utalentowana osoba. Kontynuując zwiedzanie, zobaczycie taki piękny mebel. Jak myślicie, co to jest? To jest szyfoniera. Ładnie zdobiona, jakoś tutaj haftowana, ale nie jest to haft bezimienny. Zrobiła to sama Marianna Orańska. Taka ciekawostka. Co Wam to przypomina? Jest to nic innego jak ówczesne jacuzzi, czyli wanna. Wanna, która miała dostęp do ciepłej i do zimnej wody. Już w tamtym czasie, koniec dziewiętnastego wieku. To nie było wtedy tak oczywiste jak dzisiaj. Co więcej, nie była ona wyłożona jakimś metalem czy plastikiem tym bardziej. Była wyłożona białym marmurem pochodzącym z kamieniołomu Marianny Orańskiej właśnie, a ów marmur nazywa się właśnie Biała Marianna. Zobaczcie, jaki to był luksus.
Jak będziecie szli tą drogą lekko pod górkę na zwiedzanie tego wspaniałego miejsca, zobaczycie jeszcze trwające prace budowlane. A dlaczego one tam trwają? Po to, aby przywrócić pałac do dawnej świetności, żeby wyglądał tak. Bo to, co tutaj widzicie, to jest właśnie wszystko to poniżej tej drogi, którą będziecie szli. A odtąd dopiero widzicie cały pałac. Mniej więcej w tym miejscu idzie droga, którą będziecie się przemieszczać. Meble, które tutaj y, będziecie widzieć podczas zwiedzania, nie są oryginalne. Niestety nie zachowały się, ponieważ w czterdziestym piątym roku, kiedy na te tereny wkroczyła radosna Armia Czerwona, wszystko zniszczyła. Spalili je po prostu, bezwzględnie. I to, co dzisiaj możecie tutaj oglądać, to niestety jedynie wyposażenie. A to pomieszczenie, w którym obecnie się znajdujemy, będące właśnie w trakcie rewitalizacji, to pomieszczenie jadalni. Jak widzicie, pięknie przyozdobione ogromnymi oknami. Niestety podłoga się nie zachowała, przez co widzimy całą konstrukcję sklepień krzyżowych, łukowych. Jest to wszystko odsłonięte i widzimy, co jest pod nami. Jak spojrzycie w górę, zobaczycie przepiękne sufity z przepięknymi sklepieniami. Ja wam zaraz zrobię te, z tego przebitkę, żebyście też mogli zobaczyć. Ale już wam od razu mówię, żadne nagranie nie pokażę wam tego, jak to naprawdę wygląda. Musicie sami tutaj przyjechać to zobaczyć. Robi wrażenie. To, po czym właśnie idę, to główna klatka schodowa wyłożona białym marmurem. Widzicie tutaj gdzieś marmur? No właśnie nie. Gdzie on się podział? Jak to zawsze mówię, radosna twórczość P R L-u. Został zerwany i wywieziony do Warszawy na budowę Pałacu Kultury. Widzicie, wtedy niszczono zabytki po to, żeby tworzyć monumenty komunizmu. Jesteśmy na wewnętrznym dziedzińcu kompleksu pałacowego. To, na czym właśnie stoję, to łącznik między skrzydłem wschodnim i zachodnim. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać na nagraniu, ale zobaczcie, jakie to już było wtedy przemyślane. To jest lekko spadziste w obie strony, po to, aby nie zalegały tu, nie zalegała tutaj woda z deszczu, ze śniegu rozpuszczającego się. Wszystko ładnie spływa. A bluszcz, który widzicie, który porósł te mury, jest oryginalny. Ma dokładnie tyle samo lat, co ten budynek.
Przechodzimy właśnie przez największe pomieszczenie w tym pałacu. Jest to tak zwana sala wielka. Malowidła, które tutaj widzicie, jak się dowiedziałem, nie są niestety oryginalne, ale warto zwrócić uwagę na sklepienia sufitowe. Jak ktoś był w zamku w Malborku, to na pewno z czymś to skojarzy. A te drzwi, które właśnie tutaj prowadzą, to właśnie główny powód, dla którego Marianna Orańska zakochała się w tym miejscu. Za chwilę Wam to pokażę. Chodźcie ze mną. A oto właśnie i ten powód, dla którego Marianna Orańska zakochała się w tym miejscu. Zobaczcie na ten widok. Widzimy w oddali Góry Bardzkie i Góry Złote. Znajdujemy się właśnie na tarasie, który ma osiemset metrów kwadratowych powierzchni. Fajny balkonik, prawda? Tak, niejedno pewnie tutaj się działo, niejedno przyjęcie się tutaj odbywało. Tak naprawdę no, jest co tutaj oglądać, jest co zwiedzać, jest gdzie chodzić. Za chwilę Wam pokażę cały ten widok z lepszej perspektywy. Wspominałem Wam, że konie żyły sobie w tym pałacu bardzo luksusowo. Było ich trzydzieści, jak udało mi się dowiedzieć. A to, co tutaj widzicie, te drzwi, ten cały szereg, to powozownia. Tutaj trzymano właśnie powozy, które podjeżdżały tym przepięknym podjazdem w kształcie peronu kolejowego, który Wam pokazywałem. Powozownia jest zresztą w bardzo bliskiej odległości od tego miejsca. Coś niesamowitego. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. A dosłownie pięć kroków od powozowni zauważycie takie malutkie wejście. Pewnie zastanawiacie się, dokąd ono prowadzi, co tutaj jest za pomieszczenie. Powiem Wam szczerze, nikt tego nie wie, co to jest za pomieszczenie, ale Wam pokażę. Być może było to miejsce odpoczynku, jakiejś izolacji. Nie wiadomo. Aczkolwiek piękne, spokojne miejsce, które miało nawet swoje drzwi. Można było się tam zamknąć. Jak widzicie, pomieszczenie nie ma dachu, więc nie wiadomo, do czego mogło służyć. Ale jest tutaj niewielki balkonik, z którego widać park.
Moi drodzy, pomieszczenie, w którym właśnie się znajdujemy, to kaplica. Kaplica ewangeliczna, ponieważ właśnie takiego wyznania była Marianna Orańska. Pewnie zastanawia Was, skąd ta niebieska poświata. Nie, nie nałożyłem żadnego filtra, ani na obiektyw, ani na nic. Tutaj po prostu takie są szyby w oknach. Jest to szkło kobaltowe, które daje właśnie taką niebieską poświatę. Pięknie, prawda? Uwaga, ciekawostka. Pewnie co niektórzy są dumni z tego, że mają ogrzewanie podłogowe, że ich dom jest nowoczesny. To Was zaskoczę. To, na czym teraz stoję, to jest kanał techniczny. Do czego on służył? Tędy właśnie szły rury do ogrzewania podłogowego. A powiem Wam więcej, że to w ogóle nie jest jakiś wynalazek współczesny, czy nawet z okresu dziewiętnastego wieku. Ogrzewanie podłogowe było również w Malborku w czasach średniowiecznych. Tak więc wszystko, co dziś widzicie, jest co najwyżej unowocześnionym projektem sprzed wielu, wielu lat. A to już właśnie dziedziniec, na którym być może Marianna siedziała, piła sobie herbatkę. Jak widzicie, przepiękna fontanna. Jest klimat, prawda? Mo- tak można spędzać poranki. Jesteśmy na jednym z tarasów znajdujących się na terenie kompleksu pałacowego w Kamieńcu Ząbkowickim. Robi wrażenie? Robi. Znajduje się oczywiście tutaj fontanna, jedna z dwudziestu siedmiu znajdujących się w całym pałacu. To sobie pomyślcie, jaka skromność, nie? I być może zastanawiacie się, co to takie tam ładne za mną. To były takie pergole, to było obrośnięte winoroślami, po to, aby można było się przechadzać tutaj, kiedy słońce grzało porządnie, bo jest to część zachodnia. Wiadomo, wtedy klimatyzacji jeszcze nie znano, więc chroniono się jak tylko mogli. Fajne miejsce, prawda? Jak widzicie, tarasy schodzą sobie kaskadowo. Niestety jeszcze nie są wszystkie udostępnione do zwiedzania, rewitalizacja nadal trwa. Jak wiecie, to wszystko wymaga nie tylko walizek pieniędzy, Ale przede wszystkim czasu i rąk do pracy. Tak więc oczekujmy, dowiadujmy się, na pewno na stronie pałacu będzie taka informacja, że jest to udostępnione. Ja sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało i na pewno przyjadę tutaj, żeby Wam to pokazać, chociaż w małym klipie, żebyście mieli namiastkę tego, co tutaj można zobaczyć. A my ruszamy dalej. Moi drodzy, nasza dzisiejsza podróż powoli dobiega końca. Miejsce, w którym się znajdujemy, to amfiteatr wodny. Jak widzicie, przepiękne miejsce. Tutaj głównymi aktorami występującymi w spektaklu są strumienie wody wytryskujące z fontan. A amfiteatr ów znajduje się w parku. Niegdyś ten park miał dwieście hektarów, dziś ma tylko sto dwadzieścia siedem, a na szesnastu z nich nasadzona jest masa zieleni. Jest to gratka dla miłośników przyrody, ponieważ znajdziecie tutaj unikatowe drzewa, takie jak magnolie, które na wiosnę warto przyjechać i zobaczyć, jak przepięknie kwitną. Do tego mnóstwo pomników przyrody. No cóż wam będę wielce mówił. Przyjedźcie, zobaczcie, zwiedzajcie, a my widzimy się w następnej podróży. Do zobaczenia, cześć!
Za pomoc w realizacji filmu pragnę podziękować dyrekcji oraz pracownikom Pałacu Marianny Orańskiej w Kamieńcu Ząbkowickim. Dziękuję za uwagę.